Witam was, jestem Invictus, a to jest kolejny odcinek z Terrarii. Tak, w tym tygodniu nie będzie nic oprócz Terrarii w sumie. Jeden odcinek Brutal Doom, a reszta Terraria. Co z tego? Tak, w ogóle znalazłem fajny sposób na grindowanie kasy. Jak chcecie sprzedać żelazo, nie sprzedawajcie go tak straight żelazo, nie? Żelazo sprzedaje, nie? Jest taki myk ogólnie, bo jest coś takiego jak hook. Nie hook, tylko zaraz wam powiem. Biorę sobie na przykład 10 sztabek żelaza, nie? Nalewam jedną sztabkę żelaza, nie? Podchodzę sobie do kowadła i zamieniam ją w chaina. No i z jednej sztabki żelaza robimy 10 chainów, czyli mamy z 10 sztabek żelaza 100 chainów. I tak. Normalnie jedna sztabka żelaza kosztuje 3 silveru. 10 sztabek żelaza 30 silverów, tak? A jeśli te 10, jedną sztabkę żelaza przerobimy na łańcuchy, to za jedną sztabkę żelaza, to za te 10 łańcuchów dostaniemy 10, dostaniemy bodajże 10, no nieważne, po prostu te 100 łańcuchów zrobiłem z 10 żelaza. Normalnie bym zarobił na tym 30 silveru, a tak zarobię 2 golda na 10 żelazach. Mam już 5 golda. Kupiłem 2 staki pochodni. Miałem więcej złota. Miałem w sumie 6 gold. Miałem w sumie 6 golda, gdyby nie to, że kupiłem te pochodnie. Naprawdę. To jest sposób na grindowanie kasy. Jeśli masz dużo ironu, sprzedaj go, ale najpierw przerób w łańcuchy. To jest po prostu sposób na hajs. Co ja tu mogę kupić w ogóle? W ogóle po co są tu koperowe rzeczy, jak i tak nikt ich nie używa? W sensie one są startowe. Durim. Może nie, walić. To 1,5 golda kosztuje. Walić dynamit. Tu mamy farby. Drzewa w ogóle rosną pomału. No i trochę drewna już mam z nich. Szkoda, że drewna nie idzie kupić. <laughs> To było zbyt OP, jakby można było kupić drewno.
W ogóle noc się robi. Trzeba będzie pomyśleć o czymś. Zaraz. Co ja bym mógł zrobić teraz? Teraz to ja po prostu... Zaraz. Jeszcze mógłbym mieć Arms Dealera, czyli gościa od broni palnej, tylko żeby on się zrespił, trzeba mieć w ekwipunku albo broń palną jakąś, albo kulki, musket ball, czy jakoś tak. Nie do końca wiem, z czego się robi musket ball. Dlatego wezmę sobie rudy różnego rodzaju, po prostu iron, troszkę tego, troszkę tego i tego. Może nawet ory sobie wezmę, bo nigdy nie wiadomo, czy z orów się tego nie robi. I pójdę zapytać się guide'a, czy mogę z tego robić musket ball. W ogóle zamknij tu drzwi. Jak będą chcieli, to sobie sami otworzą. No. Wejdę do guide'a. Crafting. Silver bar. W sumie nic zbytnio. Sapphire staff mógłbym zrobić. Silver watch. To jest the time. Co ja mogę... Sapphire. 8 sapphire'ów potrzebuję. Nie. Iron. Pompy. Pompy. Fajnie. Mechanical Eye, aha, czy to jest The Twins. Destroyer. Mechanical Worm. Też Destroyera przywołuję. Aha, bo to dwa razy jest. Teraz tego z Soul of Night. Też Soul of Night. Rotten Chunk. Nie ogarniam. Aha, bo tu jest Vertebrae, a tam jest Rotten Chunk. Flamethrower. Illegal Gun Parts i Soul of Fright. Shadewood, Pearlwood Chest, Metal Fence, Grandfather Clock, Sawmill, Iron. Hemp.
I mechanical cool. Lamppost. Jak się robi lamppost? Aha. Dobra, nieważne. Copper. Amethyst staff. I to klucz od mojego miecza. Ale to manę używa. Ametyst. Mógłbym zrobić. <laughs> Jeszcze gold bar. Gold cannon można zrobić. Gold crown, co ja mówię. Ruby i 30 golda. Throne, candle. Ruby staff. Z Goldora możemy robić w sumie tylko tyle. Silverora jeszcze mniej. Z tego też mało. I z tego też mało. To ja może zobaczę, jak się robi co. Także ja chyba cięcie zrobię. Tak mi się wydaje, że cięcie zrobię. A jeszcze chyba nie. Chyba zaraz dopiero. Tylko odłożę na miejsce to wszystko. Dobra. Golda trzeba odłożyć w ogóle. Bo nie mogę tak chodzić z goldem cały czas. Ptaszek. Gin. Czy ja chcę... Znaczy tylko, czy ja mogę... Co ja mogę zrobić z ametystu i topazu? Bo tak się zastanawiam, czy zrobić staffa. Tego. Koperowego. Ametyst. Mogę zrobić, no ametyst strzał, to w ogóle wiadomo. Ametyst hook, no wiadomo. 11 ametystów i hook. Ale hook mnie nie jara. Large ametyst. For captured gem, it drops when you die. W sumie nie mam pojęcia, po co to jest. Purple Face Blade. 10 ametystów, 20 meteoritu. 21 w sumie. Nie opłaca mi się chyba robić tego, bo mam akurat na styk ametystu i będę mógł zrobić Face Blade'a. Bo to mam 21 obrażeń, to ma 14. Jeszcze do tego to nie bije magią. I bardzo szybki jest. To jeszcze można ulepszyć. Z tego co pamiętam.
Także nie opłaca mi się. Może w tym odcinku pójdziemy szukać meteoritu. Tak, i może ja zrobię cięcie, zobaczyć, jakie są kilofy najlepsze i tak dalej, czym się kopie meteorit. I tak dalej. I zobaczę, jakie są NPC, w sensie jak zrobić te, no, kulki basketbole. Także cięcie. Tylko zabuduję się w tym, że nic mnie nie zabiło. Mam łóżko, tylko ono nie działa. Dobra, cięcie. Tak, wróciłem i dowiedziałem się kilku rzeczy. Na przykład takiej, że Molten Pickaxe jest najlepszym kilofem. No, oprócz tych kobaltowych i tak dalej, bo one są najlepsze tak naprawdę, ale jak ktoś ma kobalt, to raczej nie robi kilof, tylko od razu drilla. Ale z kilofu takich, co nie można robić drilla, Moltenowy, czyli z meteorita jest najlepszy. Można go wykopywać tylko złotym kilofem. Znaczy, co najmniej złotym kilofem. Co jeszcze? Dowiedziałem się, że basketbole nie są kraftowane, w sensie nie idzie ich skraftować. Są to tylko i wyłącznie przedmioty do craftingu innych rzeczy. Na przykład innych pocisków, bo są inne rodzaje amunicji. I albo trzeba je zdobyć z Shadow Orba, tudzież Demon Hearta, które występują właśnie w tym nowym biomie od wersji 1.2, bo ten stary biom został zamieniony na ten czerwony, tak czasami się zamienia. Czasami jest taki standardowy, jak był kiedyś, a czasami jest ten nowy. I on po prostu w tym nowym zamiast Shadow Orbów jest Demon Heart. I właśnie albo wypada z tego Demon Heart, albo to wypada albo z Demon Heartów, albo z Shadow Orbów. Dobra, teraz w ogóle szukam Meteorita. Mam złoty kilo, więc mogę wykopywać, tylko może być ciężko, bo z tego co pamiętam Meteorita bronią głowy. Jeszcze do tego pali, w sensie kiedy dotykamy meteorita, to nas parzy. Lecą już główki. Musimy mieć co najmniej 35 barów, a chyba jeden bar potrzebuje 3. Potrzebuje 3 meteorit ore. Bo zginę.
Przez tego zrąbanego, kurde. Tego. Przez zrąbanego zombie bym zginął. W ogóle bardzo mądrze to było lód dać. Gdy one z jednej strony leciały, a nie z dwóch, to by bardzo ułatwiło sprawę. Troszkę życia dostałem, bo serduszko spadło. Nie będzie chyba aż takiego problemu z wydobywaniem tego, jak mi się wydawało. Ups, zrespiło się na mnie. Potrzebowałem zamienić dirt, to na dirt. Muszę teraz rozwalić główki. Tak, te główki przestaną się meteorit heady spawnować kiedy... O, blue prezent. Kiedy rozwalimy ileś tam tego, nie? Kiedy zostanie tylko ileś meteoritów, tam chyba 30 czy ile. Nie pamiętam już, jakiś tam limit miał być zapewniony, żeby te meteority przestały się spawnić. Na razie kopię z góry tylko i wyłącznie. Ale za niedługo przejdziemy na dół. Nie wiem, czy po prostu... O, headbanner. Czyli banery chyba... Więcej banerów jest rodzajów. Nie wiem, czemu to jest tak łatwo. Czy może jestem już taki prokoksu? Prokoksu, no koksem nie jestem jeszcze. Bo mam tylko takie itemy, jakie mam, takie dość słabe. Ale to nie są najgorsze itemy. I nie wiem, czy po prostu ja jestem teraz prokoksu, czy oni znerfili po prostu te meteorit heady. Albo nawet same obrażenia od... Same obrażenia od meteoritu mogli zmienić, bo z tego co pamiętam, kiedyś to było... A nie, to jest 5 nadal. Po prostu mam więcej HP, bo kiedyś jak to robiłem, to było też 5, tylko miałem mniej HP max.
Tylko nie jestem pewien, czy te głowy kiedyś szybciej się nie poruszały. W sensie kiedyś chyba mi się wydaje, że one latały tak szybko, że masakra. W ogóle prezenty można też na nich troszkę expić. Tak, i fajne jest też to, że żeby one latały, nie musi być meteoryt zespełniony, tylko ten meteoryt możemy sami sobie postawić i możemy sobie taki grinder zrobić po prostu, sobie zbudować. Żebym mógł teraz na przykład sobie ten meteoryt zebrać i potem sobie przebudować gdzieś indziej tą minimalną ilość klocków wymaganą, żeby się zaczęły pojawiać. I po prostu by się zaczęły pojawiać i mógłbym grinder sobie zrobić. Ile w ogóle już mamy? Troszkę prezentów mamy ile? 137, no już kilo będziemy mieli. Ja chcę wydobyć wszystko teraz. Kiedy już to przestanie się respić, to już będzie w ogóle łatwo. Będę mógł się zająć tylko i wyłącznie kopaniem. Ale naprawdę, mi się wydaje, że te meteorit heady kiedyś szybciej się poruszały. Aj, troszkę jestem głupi czasami, wchodzę w ten meteorit. Kilka razy pamiętam, tak zginąłem, że po prostu już nie było meteorit headów, bo wystarczająco rozwaliłem meteorita. Się przestały respić, a ja i tak zginąłem, bo w meteorita wszedłem. Ups! Zginąłem. Tak, ale kilof możemy sobie zrobić już. Kilof możemy sobie zrobić i szybciej tego meteorita będziemy wydobywać zaraz. Tylko potrzebujemy go przerobić. Meteorit bar. Sporo nawet. Teraz tak. Nie chcę setu na razie Space Gun. Ej, co on znając życie potrzebuje? Molten Hamax. Meteor Hamax. 100% Axe Power, 60% Hammer Power. Gdzie jest hammer? W sensie jak zrobić kill off. Keyfall. Jak zrobić kill off? Kurde. Gościu, powiedz mi. Space... Meteor shoty można robić z tego. Z basketballi.
Czy z tego nie idzie zrobić kilofu? Proszę, powiedzcie mi, czy można. Meteor Hamax. Mi się wydaje, że Hamax jest, kurde. Nie jestem pewien, to miał być Molten. 100% Axe Power, 60% Hammer Power. A Pickaxe Power nie ma. Nie wiem. Chyba jeszcze raz będę musiał zrobić cięcie. Żeby dowiedzieć się, jak zrobić aksa. Dobra, cięcie. Tak, już wiem, o co chodzi. Z meteoru się nie robi takich rzeczy. <clears throat> Z meteoru się robi tylko... Co się robi z coś, z czego się robi lepszy kilof? Do wydobywania na przykład Hellstone. Potrzebuję Demonite, który wypada z... Demonite i Shadow Scale, który wypada z Eye of Cthulhu i Eater of World. Czyli słabo. Naprawdę, bardzo słabo. Nie podoba mi się to. Bo muszę teraz jedyne co mogę zrobić z tego meteoritu, to albo mogę zrobić sobie miecz świetlny. W sumie? W sumie. Faceblade. 21. To ma 18, tylko dwie gwiazdki, 30. O, Metal do mnie pisze. Zaraz do niego odpiszę. Potrzebuję 50. Czekajcie chwilę. Dobra. Starczy mi chyba akurat na obie rzeczy, bo tu potrzebuję 30, tu 20, czyli 50 w sumie. Purple Faceblade, to można sprzedać silver. I to jeszcze można ulepszyć, tylko nie pamiętam jak. I Space Gun.
Tylko to manę zużywa. Czyli muszę teraz na gwiazdki. W gwiazdki muszę inwestować teraz. Śnieg. <clears throat> Głos mi trochę się zaczyna <clears throat> rypieć. Meteorit. Damy tu. To sprzeda. Iron Bow też się sprzeda. Bo w sumie co? Nie jestem pewien w sumie. Łuk może sobie zostawię po prostu. Gdzieś, na przykład tu. Chociaż nie, tu, tu. Tak, kilka strzał i tak dalej. Ciach, ciach. Sprzedamy sobie stary łuk. Nie stary łuk, stary miecz. Stary miecz kosztuje 9 silverów. No zawsze coś. Mamy teraz Purple Face Blade. Za czym zapytamy się guide'a, ile, co potrzebujemy, żeby ulepszyć. Crystal Shardy. 90, 50 Crystal Shardów. One pojawiają się bodajże w hard mode. Czyli to muszę najpierw pokonać Wall of Flesh. I one pojawiają się w podziemiach na ścianach. Tak jak ametyst na przykład. Fajny dźwięk jest. Dobra. Jedyne też, co mogę zrobić teraz z meteoritu, to przydałby się pancerz. Bo Hamaksa nie chcę, po co mi takie gówno. Marnowanie meteoritu. Chcę zbroję zrobić, żeby pokonać Eye of Cthulhu, żeby zrobić Kill Off, też może Eater of World rozwalę i w ogóle. Także będzie spoko. Jeszcze w ogóle jakieś 7 minut. Jakie obrażenia? Spore. 38 krytyka. Chcę zobaczyć jeszcze, jak działa to. 12. No, to akurat działa tak sobie. Mananana. Aha, bo mananana, bo strzelam do tego z many. No to w sumie makes sense. To nie jest jakiś super uber pro ten Space Gun. Ale jak będę miał sporo many, to naprawdę ten Space Gun może się przydać. Bo na razie to ja nie mam dużo many, nie? I jak na razie po prostu strzelanie z tego to muszę celnie strzelać i w ogóle, żeby trafić. Będę miał dużo many, to będę mógł sobie strzelać na lewo i prawo. Ale ten miecz jest tak naprawdę pro. Jak miecz świetlny ze Star Warsów.
Co powoduje mój bieg tak w ogóle? Znaczy się... Czemu jego było słychać przed chwilą? A teraz już nie. O co chodzi? Naprawdę nie wiem. Czy dźwięk się buguje, czy co? Nieważne. Dobra, trzeba jak najszybciej do tego meteorita dojść. Jesteśmy. Trzeba jak najwięcej go wykopać. Trzeba wszystko wykopać. Stąd mam snow, bo nie wiedziałem na początku, skąd ja mam snow, a to przecież stąd. Masz z miecza. Teraz to jest na dwa hity. Waszą technologią was rozpierdzielam. Śmiecie. Za jakiś czas to przestanie się spałnić gówno, ale noc też przyjdzie. Gincie, ścierwa. Za jakiś czas noc przyjdzie i będziemy musieli się martwić normalnymi mobkami. Teraz pochodni mogę mieć aż nadto. Giń, śmieciu. Prezent. A tych meteorytów mogę mieć dużo. Naprawdę, jeśli po prostu tyle meteorytów, ile jest 3 razy orbów, czyli tych shadow orbów, co są w podziemiach tego biomu dziwnego, przeklętego. Bo on spada co trzeci, nie? Pierwszy, czwarty, siódmy i tak dalej. Także co trzeci, także... A jeśli będę miał za mało, no to po prostu mogę sobie stworzyć nowy świat i rozwalić. Znaleźć ten biom w nowym świecie i rozwalić. Bo postacie się przechodzą pomiędzy światami, no to... Chcę wszystko, potrzebuję wszystko. Troszkę znowu zbiorę. Wydaje mi się, że całkiem sporo. Za niedługo w ogóle noc nadejdzie. Bym chciał zbroję, tak jak mówiłem, zrobić. Zacząć walczyć z bossami. Daję w Cthulhu potrzebuję lens, czyli Blood Moon is Rising. Serio? Dzięki. W takim momencie Blood Moon. Ci, co nie wiedzą, co to Blood Moon. Blood Moon to jest coś takiego, że potwory są kilka razy mocniejsze. Jeden zombie może wyważyć drzwi w domku. Po to ja mam te dziurki przed drzwiami.
Będę musiał te oka rozwalać, bo z nich wypadają lensy. A z lensu robi się... Z lensu robi się item przywołujący Eye of Cthulhu. W ogóle już cały meteorit wykopałem. Dosłownie. Nic już nie zostało. Szkoda. W ogóle tych zombie ile ich jest tu. Mogę ich troszkę tu rozwalać. Nic tu już nie ma ciekawego. Teraz nawet te super zombie podczas Blood Moona nic dla mnie prawie nie znaczy. Mam bodajże 7 lensów w bazie, więc potrzebuję jeszcze chyba 3 bodajże. I muszę pójść do altara, czyli ogólnie do tego czerwonego jomu, bo tam się kraftuje właśnie ten item przywołujący bossa. Giń. Więc już sobie nie musisz. Czerwona woda. W ogóle woda się zamieniła w krew, tak jakby. Dobra, ale zakończymy odcinek. Także komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!